Historia na przykład. Nie wiem, czy ktoś e, oprócz mnie jest takim samym fanem mnie i obserwuje trochę, co się dzieje w moim życiu. Mm, ale w moim życiu się dzieją różne dziwne rzeczy i na przykład czasami bardzo walczę o dziewczyny. I chciałabym bardzo wam mocno o tym powiedzieć, ponieważ e, dziewczyny są bardzo ważne i bardzo całuję wszystkie dziewczyny z tego, chłopaków też, ale jakby dziewczyny są najważniejsze w momencie, kiedy jest im najgorzej. Um, I chciałabym wam powiedzieć o tym, że świat jest czasami bardzo niesprawiedliwy i w poniedziałek dotknęło mnie to y, bardzo mocno, mianowicie y, dostałam bardzo seksistowski komentarz na ulicy na temat mojego wyglądu i uznałam, że napiszę o tym na swojej tablicy facebookowej, ponieważ to y, bardzo lubię taką formę ekspresji. I lubię też tam napisać na przykład jakieś przekleństwo i wtedy jest super dyskusja, bardzo mądra zazwyczaj, ale tym razem okazało się, że niektórym brakuje trochę rozwagi. I chciałabym wam powiedzieć, chłopcy, nie mogę na was patrzeć, bo się za bardzo denerwuję, ale e, chciałabym wam powiedzieć, chłopcy, że e, mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy tu jesteście, jesteście mądrzejsi niż ci, niż ci, którzy, którzy się wypowiadali po stronie tych, którzy nie mają racji. Ale w każdym razie sytuacja wygląda tak, że proszę nie komentujcie dziewczyn, jeżeli one tego nie chcą. Proszę nie brońcie tych, którzy komentują dziewczyny, jeśli one tego nie chcą. I zawsze czekajcie na zgodę we wszystkim, proszę was, bo to jest, to jest bardzo ważne, bardzo. Nawet nie, nie, nie wyobrażacie sobie, jak bardzo ważne. I dlatego Kuba to poczuł i teraz chcę wam dać trochę męskiej energii i niech chłopcy wam powiedzą coś mądrego. Proszę.
Jo. Tak. Ja co ja mam teraz tutaj nawijać po takim, takiej historii? Ale próbujemy. Jo. Tak. Mhm. Mhm. Jo. Bo to nie jest tak, że to tylko jedna strona. Może ważne, że razem, że dogadani, a nie, że tak ja myślę i coś tam powiem pani. O droga pani, jak pani tutaj piękna, tylko w trochę gorszych słowach. Znikaj, ziomie, znikaj, ziomie, nie twoja mowa, to nie twoja rola. Podejdź inaczej i wiesz, zaproś na piwo, na kawę, cokolwiek. Albo zrób to na odwrót, niech ona zaprosi, ja na to czekam ciągle. No i jakoś się nie zdarza, a miało być na odwrót i nie ma, nie ma, nie ma tego. Ale będę czekał do upadłego, ale będę to czekał do Złego, ale wracamy do sprawy, tak. Tu o to chodzi, że jak sobie tam siedzisz na ławce i są szorty i czujesz się, jakbyś tu siedział w pułapce? W pułapce? No to chyba jest źle, jak to takie zastraszenie i nie możesz wyjść nawet na ten dwór albo na chodnik, bo cię poszczują albo powiedzą za dużo zbyt pięknych słów ich zdaniem. Kochanie, to nie tak, wyraź swoje zdanie, ale ładnie, ale pełnym zdaniem, a nie tylko wykrzyknikiem, panie. I to każdy pan, i to nie ma znaczenia, czy krawat, czy wiesz, gdzieś farba malarska, to nie ma znaczenia. Każdy człowiek może być jak jesz, jak zwierz ten zły, no bo raczej to zwierzę są tylko tak pozytywne. Ale wchodzę tutaj na tego Majka i jest jakoś lepiej, niechybnie chodzi na w projekcie, by tutaj poruszać tematy, czasami te trochę bardziej ważkie. Ja liczę strasznie, że głowa moja w tym momencie zachowa się otwarcie. I mam wsparcie czasami od ręki i nogi, a czasami nic nie wchodzi do bani, bo to wszystko ulatuje, moi drodzy, moi, moi kochani. I znam tylu chłopaków, co bardzo szanują te panie, a im mówią ci drudzy, bądź inny, bądź inny, bo jej się tu znudzi, a no bo to to nie. Jak się umie rozmawiać, dyskusję prowadzić, no to o to tutaj chodzi, by razem te rzeczy robić. By razem i zgodnie te rzeczy robić, a nie jak tylko tobie pomysł do głowy wpadnie i mówisz o tym nieładnie, a potem wypijesz pół litra i mówisz nieskładnie, no panie, to bardzo jest nieadekwatnie, a na nie to jest. A ja jestem na tak, chodzi o to, żeby razem pływać. I dowolnie, czy to rower, czy kajak, czy żaglówka, wiesz, jak chcesz, to rób ten rap swój. Ja tu robię po swojemu w trójkącie, też chyba tak mogę. I nie zabronisz mi, bo to moje szczęście, jak ja to robię, jak ja to robię. Bo to właśnie jest proces, taki praca, jakaś moja misja. No jasne, dosyć zajebista i to nie jest fikcja, dzisiaj nie jest fikcja. Dziękuję ja, Myko, za tę możliwość, by tutaj dzisiaj z wami być. To jest moje marzenie, ja o tym śniłem i wy daliście mi żyć. Więc zróbcie hałas dla jazdów trzy przez dziewięć. Zróbcie hałas, bo balanga nam się tutaj udała. Tutaj nam się w końcu udała i nie trzeba wchodzić do mieszkania i się zamykać w ścianach. Nie trzeba tego robić. Na trawie też udana. Jak jest ta atmosfera, że tu możesz tam płynąć. Co tu robią? Tą drogą jedyną, tą drogą jedyną. Sp- Miał teraz wejść głośniej. Ja. Teraz moja historia? Ja nie mam, ja tylko to potrafię, jak to mam. Ja, to lecimy dalej. Aha.
Druga jest historia. I wy chyba dobrze wiecie, o co chodzi, bo ścinają tu trawę, ale gdzieś jest gorzej, a nie lepiej? Ważny temat, temat poważny. Mówiłem już o tym wiele razy, ale nic się nie zmienia, są tylko gorsze obrazy, gorsze obrazy. Harwestery i maszyny ścinają i le- krew leci, krew. Co ty chcesz od puszczy, co ty chcesz? Zostaw to człowieku się jeb. I powinien być tu poważniejszy beat, mocniejszy beat, a nie bardzo spokojny. Ale przyroda to raczej taka jest, a człowiek jest tylko ten kurewsko zbrojny. I zabija, bo chce zabierać. Nawet z takiego małego państwa, fragmentu, obszaru. To chyba jakiś szajsman. Ja nie chcę tej sprawy i wchodzą nam dramy i ja wyluzowany już bardziej. I tak jak te drzewa się gibam i mam to na starcie. Ja wzrastałem i miałem ten moment i mam niby dwadzieścia cztery lata, a te drzewa w momencie jak dwadzieścia cztery to niższe zdecydowanie i ambaras. Bo jak wielkie są i otaczają to lat jest chyba i ponad sto i przychodzi ten pan, robi wyciągi. Nie ma, nie ma tego, bo on to drewno wciągi, są kartki. No i po co ja mam pisać tam? Jak tutaj ja nawijam ten freestyle? Więc zostawcie te kartki, te meble. Tutaj inicjatywa jest zajebista, bo są meble z grzybów. O to chodzi. To jest progres, to jest kurwa krok, to jest sztos. To jest sztos, więc zostaw to, no, no, zostaw to, no, no bo o co ci chodzi, taki mały ten fragment przestrzeni? Co ci to w głowie zmieni? Czy tutaj musisz udowodnić, udowodnić, że kur... Jeszcze raz. Bo ty musisz udowodnić, że to twoja jest strefa korzeni, że jak cię nauczyli tak, jak czytałeś coś dwadzieścia lat temu, to teraz już nic nowego nie czytasz? No zrobili od tamtego czasu tysiące badań i trzeba być w momencie. To się nie opłaca. Nie ścinaj, zostaw to, mój drogi urzędzie. Yo, yo, yo! Brr. Największa praca moich ostatnich trzech lat to to, żeby mieć historię, która ma sens jeden i składny. Wyszło! Yeah!